Witam Państwa serdecznie. Jesteście pewnie Państwo zdziwieni, że inna twarz stoi w tym miejscu, ale tak się składa, że od pewnego momentu jesteśmy właśnie zarządzającymi, bo właścicielami dalej są Borowiacy i Tucholanie. Natomiast osobami, które mają za zadanie w imieniu województwa i pana marszałka prowadzić to miejsce. Nazywam się Marek Rubnikowicz, jestem dyrektorem Kujawsko-Pomorskiego Centrum Dziedzictwa i łącznie z panią Violettą, która jest kierownikiem tego miejsca, którą państwo świetnie znają, będziemy mieli okazję prowadzić to miejsce. I ja nie będę już więcej mówił, bo mamy czas napięty. Panie marszałku, panie starosto, witam po pierwsze serdecznie osoby, które w istotny sposób mają wpływ na to miejsce i w przyszłości także będą miały. I panie marszałku, oddaję mikrofon, a później będziemy mówili o innych jeszcze elementach.
Bo gdyby nie widział, to bym nie poznał pana dyrektora, nie tylko w nowej roli, ale i z tym głosem.
Ale i w nowym, ładnym, zielonym krawacie.
Ale słuchajcie państwo, chciałem serdecznie wszystkich państwa powitać jako marszałek województwa kujawsko-pomorskiego, reprezentujący cały region, przeszło 2 miliony mieszkańców naszego pięknego województwa. Ale jako marszałek również, który realizuje zadania związane z dziedzictwem, ochroną dziedzictwa kulturowego, I tu dziś w roli gospodarza, bo do takiej się poczuwam, tego miejsca. Dzięki przychylności pana starosty, radnych Starostwa Powiatowego oraz radnych Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego wspólnie podjęliśmy decyzję o tym, aby nadać wyższą rangę Muzeum Borów Tucholskich w Tucholi. To jest naszym celem, aby z tego miejsca, które Państwo do tej pory tak pieczołowicie pielęgnowaliście, współtworzyliście, kiedy tu nie tylko eksponaty, ale życie świadczy o tym, jak kochacie to miejsce, zrobić muzeum, zbudować muzeum rangi wojewódzkiej. To znaczy takie, które będzie rozsławiać jeszcze bardziej, nie tylko w regionie, ale na całym świecie to przepiękne, wielkie dziedzictwo. Jest o co zadbać, panie dyrektorze, więc czynię państwa tutaj na świadków, że to, co tu będzie się dzisiaj, od dziś się rozpocznie, będzie przede wszystkim w zgodzie i z państwa udziałem. To jest podstawowy krok, ale po drugie robione, realizowane na najwyższym światowym poziomie, z wielkim poszanowaniem materii, której dotykamy. Ona jest unikalna, delikatna. Są takie formy nowoczesnej ekspozycji, nowoczesnego zarządzania tego typu obiektami, miejscami, aby one bardziej jeszcze były wykorzystane dla rozpowszechniania kultury, ale jednocześnie kultywowania kultury i przenoszenia tego dziedzictwa, żywego dziedzictwa na kolejne pokolenia. Panie tu obecne, w tych pięknych strojach borowiackich, własnoręcznie wyhaftowanych, świadczą o tym, że chcecie, aby to dziedzictwo przetrwało nie tylko na ścianach, nie tylko w muzeach, czy tak jak u mnie w domu, bo mam kilka serwet pięknych przez was zrobione, one zdobią każde moje święta, czy Boże Narodzenie, czy Wielkanoc. Już niedługo cieszę się, że wyjmę ten piękny obrus i będzie ozdobą największą mojego domu.
Ponieważ myślę, że chwila jest wyjątkowa, ale też i doniosła. Ale nie mam wątpliwości, ja i samorządowcy, nie mam wątpliwości, że to miejsce nie było dotychczas nieznane marszałkowi województwa, marszałkowi województwa kujawsko-pomorskiego jako jedynemu w kraju, który tak wiele uwagi, nie tylko swojej, osobistej, radnych wojewódzkich, ale też po stronie finansowej poświęca na docenienie tych naszych korzeniach w różnych regionach naszego województwa. Myślę, że to Dzisiejsze nasze spotkanie i takie symboliczne przekazanie, nie chciałbym powiedzieć, takiej pałeczki w prowadzeniu tej działalności jest spowodowane tym, że powiat tucholski tak naprawdę jest na północnych rubieżach województwa. I myślę, że pan marszałek, Urząd Marszałkowski doskonale znał i zna te cenne walory kulturowe tego dziedzictwa kulturowego, materialnego i niematerialnego, które jest naszym udziałem. Nie tylko teraz, w teraźniejszości, ale przede wszystkim odnosimy się do naszych korzeni.